Siemaneczko, z tej strony MJT. Dzisiaj oczywiście znajdujemy się na C S G O Skins. Pamiętajcie, strona dla pełnoletnich, no i oczywiście kod MJT po dziesięć procent bonusu. Jest event Arms Race dziewiętnaście dni, trzy godziny. Tryby takie jak zawsze. No i dzisiaj mamy dosyć spory balans. Zaczniemy sobie od najdroższej skrzyni eventowej, czyli Silent Strike Case. Zobaczymy, co nam poleci. Tutaj jest naprawdę bardzo dużo kos, rękawiczek. Nie no, chyba to nie ma sensu, wiecie, jak patrzę na procenty, to raczej jest to mega ciężka, mega ciężka skrzynka, żeby coś tutaj dropnąć. No czekajcie, taki U S P Cayman kosztuje, dobra, dobra, jeden raz możemy polecieć, jeden raz. Zobaczmy Silent Strike Case, zobaczmy i niestety, tak jak mówiłem, M K szkło ołowiowe, no czyli bardzo słabo. pięćdziesiąt pięć złotych, no ta skrzynka jest bardzo ciężka, tak, żeby coś tutaj dostać. No trzeba się postarać i dostać rękawice jakieś albo kosę, więc no to sobie odpuścimy. Chodźmy na bitwy i wjedźmy na start z Quick Draw Case. Mam czutkę razy cztery na szerdzie na cztery osoby. Nowa skrzynka eventowa, więc zobaczymy, jak nam pójdzie. Tutaj do zdobycia są ręka-, rękawice i chyba jeszcze jakaś kosa, o ile się nie mylę. No i również skiny czerwone chyba. Dobra, cztery skrzynki i zobaczmy, zobaczmy jak nam pójdzie. Liczymy chociaż na tysiaczka, byłoby fajnie. Ale pierwszy rzut, tragedia. Jeżeli by tak było do końca, to jesteśmy już, nie powiem gdzie, ale no pewnie się domyślicie. Okej, tu jest ładnie, są rękawice, jest kosa. Szkoda, że nie rękawice te lepsze, bo mogą wylecieć za tysiąc osiemset. No dobra, jednak nie ma tak dobrze, nie? Naprawdę nie ma dobrze. Okej, jest uspik, jest uspik na szczęście. No ale jak widzicie, sześćset czternaście złotych, więc bardzo, bardzo słabo. No bo mimo wszystko straciliśmy dosyć, dosyć dużo. Dobra, lećmy sobie z Elegant Case'em. Niech będzie za, za trzysta piętnaście. Jeżeli tą bitwę wygramy, to wjedziemy sobie jeszcze z Ultra Case'em na Jesterze właśnie, bo też mam czutkę, tam jest kilka fajnych skinów, no ale najpierw musimy wygrać tą bitwę, a na start widać, że to będzie ciężkie, bo gościu dostaje rewolwera za pięćdziesiąt złotych. Okej, my też odpowiadamy rewolwerem i tym samym, więc jest w miarę okej. Aktualnie jest remis, tylko te Wino Primo, tak? Te Wino Primo często lubi wypaść, a to jest skin najgorszy w tej skrzyni. Okej, jest C Z K Syndicate za czterdzieści złotych tylko, szkoda, szkoda, bo tutaj może wypaść nawet za stówę chyba. I niestety bitwę przegrywamy. No było blisko, no ale ta bitwa i tak w ogóle jakaś mega słaba, no bo, e, gościu zgarnął tą bitwę, a i tak, e, nie dostał skinów o większej wartości, więc no to akurat lipa. Mm, dobra, Dev Case, Dev Case niech będzie. Razy pięć. Liczymy na jakieś fajne skinki. No i znowu to może być szybki film, znowu to może być film, gdzie przegramy każdą bitwę i tak się skończy, nie? Więc lipa, no mamy jeszcze trzydzieści złotych w razie W. No ale to nie jest dużo. Okej, na start M K do Zolej Space za siedemdziesiąt jeden. Kurczę, liczyłem, że, że będzie trochę więcej warta. No ale okej, to jest dopiero start, tak? To jest dopiero start. Okej, dwie M-ki do, do Zolej Space poleciały w tym momencie. No i znowu M K i pewnie nas wyprzedzi, co? Dokładnie, sto trzydzieści sześć. No i oczywiście on musiał dostać lepszą M K.
Desolate Space, bo w StatTraku. No i przegrywamy to o sześć dych. No musielibyśmy dostać mega mocnego skina, a niestety dostajemy M P siedem Nemesis i jest bitwa w plecy, no czyli jak zawsze, tak? Więc nawet nie ma, wiecie, nawet nie ma szoku. sześć koła punktów eventowych, M P siedem Fade i mamy jeszcze siedem koła tutaj naboi, więc możemy sobie je wymienić i otrzymujemy T E C dziewięć Reentry za siedem trzydzieści pięć. czterdzieści jeden złotych. No i znowu musimy rzeźbić z niczego. No właściwie ostatnio tak jest za każdym razem, tak? Więc tutaj nie ma nic jakby zaskakującego, że bitwy wszystkie poszły w niepamięć. Okej, Bronik do nas dołączył. Dobra, no i zobaczmy. No i nawet tą przegramy pewnie, no bo to i tak wolę to przegrać niż wygrać, tak szczerze, jak y, sami widzicie, że nic nie siada. R-, nawet robiłem tego Jestera, tak, że może ten Jester przełamie tą klątwę, no ale sami widzieliście, że niestety nawet Jester nie pomógł. No i ta bitwa również w duże, duże plecy, no ale to już y, przyzwyczaiłem się do tego, więc y, no okej. Mamy takie skiny G trzy S G jeden, Negev Army Sheen, Scar dwadzieścia i Negev. Dobra, Daily Case'ik, Daily Case'ik, no może tu nam wyleci jakiś skin czerwony. Śmiesznie by było, aczkolwiek raczej to nie jest zbyt realne. No i zobaczmy, co będzie w Daily Case'ie. W Daily Case'ie otrzymujemy nowe Sand Dune. No też y, wybitny skin. Dobra, siedem sześćdziesiąt, siedem sześćdziesiąt. Military Case, nowa skrzynka. Zobaczmy, co będzie tutaj. No oczywiście jakiś Saved of Black Sand, czyli jeden z gorszych skinów, który jest warty, no tam złotóweczkę. Super, świetnie. I zostaje nam dwa dziesięć, czyli możemy in, indirect case otworzyć właściwie, tak się chyba mówi, indirect. Heavy Metal, złoty pięćdziesiąt jeden. I stać nas na ostatnią, czyli low case. Wyśmienicie, świetny film, Polymek, jak zawsze, no ja nic tu nie wyrzeźbię, nie? Ej, czekajcie, mam jeszcze M K Leaded Glasses, kurczę, nie wiedziałem o tym. To szybka bitwa ostatnia już. Elegant case. Na koniec. Zobaczmy, co poleci tutaj. No i co, dzięki wielkie za oglądanie. Piszcie propozycje nowych filmów w komentarzach. No, bitwę wygrywamy, aczkolwiek to i tak mniejsza o to właściwie. No i co? Piszcie propozycje nowych filmów w komentarzach. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. No i siemka.